Cześć, z tej strony Adam. Witam ponownie wszystkich zainteresowanych filmikami, które publikuję na kanale AdiWeld. W dzisiejszym krótkim odcinku pokażę Wam, jak przygotować takie oto materiały pod złącze spawane z uwzględnieniem unikania odkształceń podczas spawania, jak również po zakończeniu spawania podczas stygnięcia, które będę spawał elektrodą rutylową 308L o średnicy pręta 3,2 lub jak kto woli 3,25, które są przeznaczone do spawania stali nierdzewnej. Jak widzicie, na początku zająłem się przygotowaniem złącza doczołowego, na którym wykonam spoinę czołową. Generalnie nie znam sposobu montowania takich oto materiałów, które będę spawał jednostronnie tak, aby uniknąć odkształceń materiałów podczas spawania, jak również po jego zakończeniu. Właśnie dlatego zdecydowałem się na takie oto blachy poprzeczne, które dodatkowo będą podwstrzymywały materiał przed odkształceniem, przed deformacją tych oto blach. Jak już mówiłem, nie znam sposobu uniknięcia w 100% odkształceń podczas spawania takich oto materiałów. Dlatego robię wszystko, aby zminimalizować odkształcenia. Jak widzicie, materiał jest zmontowany szczelnie. To jest bardzo ważne podczas spawania cienkich materiałów. W tym przypadku materiał będzie cieńszy od elektrody, którą będę spawał. Grubość ścianki materiału wynosi 3 mm, a elektroda, jak już mówiłem, 3,2 lub 3,25. Wykonam jeszcze dodatkowo spoiny sczepne na materiale po odwrotnej stronie miejsca, w którym wykonam spoinę po całej długości materiału. Dzięki tym spoinom sczepnym będą działały siły z odwrotnej strony miejsca, w którym wykonam spoinę, co oczywiście również wpłynie na przynajmniej częściowo na zabezpieczenie materiału przeciw odkształceniom podczas stygnięcia jego. Jak widzicie, również montuję takie oto blachy zewnętrzne czyli tak zwane stop-start blachy, niektórzy na to mówią również wybiegi. Na miejscach tych oczywiście wykonam zakończenie, dzięki czemu spoina będzie po całej długości materiału kompletna, a punkt, w którym będzie wykonane zakończenie, po prostu go odetnę. Robię to z tego względu, iż na takim oto cienkim materiale, mając do dyspozycji elektrodę o średnicy pręta grubszego niż sam materiał, jest mało prawdopodobne, abym wykonał prawidłowe zakończenie, nie podpalając materiału. A dodam jeszcze, że będę spawał od środka po obu stronach, z tego względu, iż będę chciał za wszelką cenę wyprowadzić ciepło ze środka materiału w kierunku zewnętrznym, ponieważ materiał na brzegach mogę w każdej chwili i w prosty sposób wyprostować lub przynajmniej zminimalizować odkształcenia, a w środku prawdopodobnie bym już tego nie zrobił. Mógłbym na przykład zniszczyć materiały trwale. Jeśli chodzi o natężenie prądu, ja zdecydowałem się użyć 110 A. Nie kieruję się w tym przypadku regułą 1 mm pręta elektrodowego względem 40 A. W tym przypadku musiałbym skorzystać z natężenia prądu 130 A, co prawdopodobnie byłoby zabójstwem dla materiału, którego spawam, ponieważ jak już mówiłem, materiał jest cieńszy od elektrody, którą wykonuję spoinę. Prawdopodobnie bym przepalił go lub dodatkowo wpłynęłoby to na odkształcenia materiału. Również zdecydowałem się na wygrzanie tych oto elektrod, co zalecał producent. Termos, który posiadam, daje temperaturę roboczą 200 stopni, więc w 100% jestem przekonany, że elektrody są wysuszone. Jeśli chodzi o technikę spawania, w tym przypadku, jak i podczas spawania każdą inną elektrodą wykonujemy to tak samo w tej pozycji, czyli doprowadzamy do potarcia elektrodą w miejscu w którym wykonujemy spoinę, następnie wykonujemy róg wsteczny, omijając te miejsce, w którym wykonaliśmy pierwsze potarcie. Rozpoczynając spawanie właściwe, wytapiamy punkt pierwszego kontaktu elektrody z materiałem. Oczywiście prowadzimy elektrodę w jednym niezmiennym tempie od rozpoczęcia aż do zakończenia spawania, zachowując tak krótki łuk, jak to możliwe. Zalecane jest i ja również proponuję, aby podczas spawania takich oto cienkich materiałów prowadzić elektrodę pod kątem zbliżonym do prostego względem spawanego materiału, dzięki czemu skracamy również łuk. Jeśli ten łuk mamy krótki, jeziorko jest mniej aktywne, dzięki czemu jest większa szansa, że nie przetopimy materiału. A jak wiecie, jeśli mniejsza emisja temperatury podczas spawania, to dzięki temu jest większa szansa, że ten oto materiał będzie mniej zdeformowany. Generalnie te oto elektrody spawają się naprawdę rewelacyjnie. Troszeczkę wydzielają więcej ciepła, właśnie dlatego skorzystałem z niższego natężenia prądu. Jeśli bym spawał stal czarną, mając do dyspozycji zwykłą elektrodę rutylową, prawdopodobnie bym skorzystał z około 120 A. Drugi ścieg również spawam od środka, wyprowadzając ciepło na zewnątrz. Chciałbym za wszelką cenę zachować materiał wewnątrz w niezmiennym kształcie. Spoiny wykonywane tego typu elektrodami na tego typu materiałach, jeśli jest wszystko w porządku, czyli odpowiednio dobrane parametry względem spawanego materiału, jak również względem pozycji, w której wykonujemy spoiny, są naprawdę estetyczne. Jak widzicie, szlaka jest praktycznie samousuwalna. Technika spawania jest, jak już mówiłem, taka sama, jakbyśmy spawali stal czarną w tej samej pozycji. Natomiast ja uważam, że sama spawalność tego typu stali, używając tego typu elektrod, jest bardziej przyjazna niż jakbyśmy używali elektrod rutylowych przeznaczonych do stali czarnej. Jak widzicie, na zakończeniach, łączeniach wygląda to wszystko przyzwoicie. Oczywiście, że spawałem w łatwej pozycji podolnej, doczołowo materiały łączone. Nie ma tu żadnej filozofii, jeśli chodzi o wykonanie tego typu spoiny. Jedyna rzecz, o której nie wspomniałem, to ochrona dróg oddechowych. Tu należy zwrócić szczególną uwagę, ponieważ dużo się mówi na przykład o aluminium lub o ocynku, a o nierdzewce troszeczkę mniej, a niestety spawanie tego typu materiałów, wdychając tego typu gazy, jest ryzykowne dla zdrowia. Jak widzieliście, suporty ucięłem, nie łamałem z tego względu, iż miejsca, w których wykonałem tego typu spoiny sczepne, łącząc te zabezpieczenia z materiałem, są twardsze. Łamiąc je na przykład młotkiem, uszkodziłbym materiał i musiałbym na przykład regenerować, jeśli bym spawał jakiś jakościowy element. Na końcu jeszcze utnę jedną blachę zewnętrzną, tak żeby zademonstrować, jak to wygląda. Jeśli spawacie takie oto cienkie materiały, proponuję spróbować. Kilka razy pokazywałem Wam filmiki, jak spawać bez wybiegów. Czasami jakiś krater się pojawiał. Filmik w dniu dzisiejszym na tym skończę. Mam nadzieję, że dla wielu z Was moje filmiki są pomocne. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!